Dni Pruszcza już trwają. W piątek otworzyła je uroczysta sesja Rady Miasta oraz msza, a w sobotę rozpoczęto od upamiętnienia dwudziestu jeden poległych lotników czterdziestej dziewiątej Bazy Lotniczej. W ciągu dnia mieszkańcy mieli okazję korzystać z wielu atrakcji na terenie bazy, by po godzinie szesnastej zebrać się na stadionie CKiS-u.
Za nami uroczysta sesja Rady Miasta, e, a przed nami wiele atrakcji. Już jutro tak naprawdę startujemy o godzinie dziewiątej. Myślę, że tak można powiedzieć, bo e, nasza baza, czterdziesta dziewiąta baza, świętuje swoje pięćdziesięciolecie, więc zapraszam rano do jednostki wojskowej. Tam myślę, że amatorów pokazów lotniczych, sprzętu wojskowego wiele rzeczy powinno zainteresować. Natomiast potem o godzinie szesnastej otwarcie bram na terenie Centrum Kultury i Sportu, występy różnych zespołów i no, główne atrakcje wieczoru. Jutro, przypomnę, Gooral i o dwudziestej drugiej trzydzieści O S T R. No i wreszcie to, co, na co wszyscy <laughs> zawsze czekają, czyli pokaz sztucznych ogni. Sobota bardziej młodzieżowa, ostrzejsza, a w niedzielę myślę, że muzyka dla wszystkich albo dla bardzo wielu, bo zespoły Boys i Classic to na pewno trafią do gustu wielu pruszczan i nie tylko, bo zapewne wiele osób z okolicy tutaj przyjedzie.
Koncerty tłumnie przyciągnęły pruszczan i gości z całego regionu oraz Trójmiasta.
No, usłyszymy materiał z y, trzech płyt, Z Electro Better Place i o najnowszej Habaja. Jesteśmy w składzie y, Maciek, Adrianna, Maciek Szymonowicz, Adrianna Styrcz i, i ja. No i zaraz wchodzimy. Trudno powiedzieć, co tak naprawdę zagramy, bo część, te, część jest poplanowana, ale też duży, duży freestyle jest, że czasami nie wiadomo, co tam zagramy.
Zapraszamy na ostatni dzień, który również będzie obfitował w rozmaite atrakcje.
Pozdrawiam serdecznie mieszkańców Pruszcza i okolic. Cieszymy się, że możemy tutaj zagrać. Do zobaczenia, pozdrawiam, hej.
Polecamy również zobaczyć Dni Pruszcza Gdańskiego dwa tysiące siedemnaście Zapowiedź oraz Dzień Dziecka z nutką dobroci. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.